Witam Was, boobik.pl, a to jest taki film, jak zrobić Lego armatkę działo przeciwlotnicze, czy jak tak to się nazywa, z Lego Cobi.
O tak.
Jak widzicie, w ogóle nie otwiera się, więc buduję to pierwszy raz.
Będą je jak berety.
No, będzie fajnie. Yeah.
Jeśli to słyszycie, to oznacza, że nie było pewnie żadnych strasznych i fatalnych rzeczy i odważyliśmy się to wysłać na YouTube'a.
Najpierw zobaczmy pudełko. To jest www Cobi.
Mógłbym cię coś prosić?
Tak?
Jak ja mówię, weź mi nie przerywaj.
A ci nie gada ciągle, ja tu. To jest 40 klocków.
I jeden ludek.
Mała armia. Tu taki tam.
EU, Union European. Oni tam narysowali, tam są w Lego mała armia, są tam nasi żołnierze z Iraku, wiecie o tym?
Dobra, cicho. Już ja gadam. 40 klocków, jeden ludek i mamy dwie super rzeczy. Zapasowy kask, akurat tam się przyda, bo mamy takiego ludka.
Generała. Weź go przybliż tutaj do kamery.
Dokładnie. Dokładnie. On ma ucięty nos, jak widzieliście w mojej kolekcji Lego.
Kask żeśmy mu tu zakładali i budziła.
A to będzie, to mówiłem, prawda? No. I jemu akurat przyda się kask.
Dobra.
Założę potem, pod koniec filmu. Już, dobrze. Okej. Tu jest skala ludka, tu. Po polsku nic nie ma, patrzyłam w sklepie jeszcze. Nic nie ma po polsku niestety. O, zaczynamy. Otwieramy. Ja
Minuta 40, minuta 50.
to otwieram, pewnie zepsuję to całe pudełko. Nie patrzcie na mnie, bo ja tu amator jestem w otwieraniu.
Zaraz idę.
Ech, otwiera się. O! Poszło.
Tak?
Poszło, po co nóż?
Okej, na wszelki wypadek, jak będziesz... Tam są woreczki przecież.
A no tak, masz rację. Pyk, otwieram.
Narzędzie niezawodne podczas szykowania zestawów Lego.
No dawaj!
Ja będę ciął.
No i po co?
Bo ty nie umiesz.
Weź już.
Daj.
Zostaw!
Oj.
Tu mamy.
Dużo dziwny. O, patrz, ludek jest w większości złożony. Łeb mu tylko lata.
On to jest... Nie ma zabawy.
Nie ma zapasowego? Hełma?
Jest! Chyba. Nie ma.
Widzę tylko jeden hełm. Mam instrukcję. Wow. Co to
Kumpaki.
A, kółka tu widzicie. Patrzcie. No to jest genialne. Widzicie? Tutaj walnęli cały pojazd. Tu też widzę kółka jakieś.
Dobra.
Tu widzę, nie wiem, chyba też kółka są. A tu są opony i ludek.
Cicho. Wybaczcie. O, głupi jest. Zaczynam głupio gadać. Tu mam kompaki, ludek i takie regały.
Głupi jestem.
A tu mamy samochody. Co? Tu mam krzesełko i otwieram. Dobra, Linok, masz ty. Nie chcesz się wykazać bohaterem.
No bo jestem bohaterem, nie wierzysz? A tu co to? Po co tutaj tyle? Przecież to i tak nie oddycha. I przebijamy.
A może to pomocne jest? Nie wiem. Czas.
Czas jest i otwarte, patrz, jestem bohaterem.
4 minuty.
Wy też bądźcie bohaterami w swoim domu.
No otwieraj resztę. Wysypujemy.
Najpierw to weź służ.
Ale to są też klocki do tego samochodu. Inny.
Nie, tu są wszyscy. Tutaj są tylko opony chyba. To daj.
Nie, tu też są części. Czekaj, odsunę tu.
Daj się wykażę. O, tu się chyba ciągnie. Zgadza się.
She's got it, not bad, she's got it.
Nie wysypuj wszystkiego. A to zostawimy, to nie wiadomo co to jest. To są chyba zapasowe kółka.
Chyba ta, albo nie wiem, nie mam pojęcia. Chyba, no jest zapasowe.
To są tylko, a no, cztery są. Jednego nie zauważył.
Dobra. Mamy ciało, we are the champion.
Śmieszny żołnierzyk. Jaka epicka buźka. To jest kobieta?
Facet.
Zabierzemy mu kask dla generała.
Nie.
Dobra.
Ej, co jest ale chamstwo? Pa. Ej, na słabiutko się to kręci. Dziwne. Luźne jest.
Oj, dobra tam.
Ej, jeżeli powiem jakieś chamstwo czy coś, to się zdziwię, bo to pierwszy raz otwieram. Zakładaj się. O, ale mocno trzyma.
Pokaż.
Nie, wszystko jest dobrze.
Czekaj, nie, ja nie chcę go rozkładać. Patrzcie. Agent 07. Zostaw go tak, niech stoi tutaj. Agent 07. James Bond. Dobra.
Okej, dobra. Zaczynamy składanie takiego woziku. Najpierw musimy Sekund.
Naprawdę musi być skomplikowane to. Oj, jakie to skomplikowane.
Oh man. O Jezus!
O Chryste, jakie to trudne. Matko. Trudniejszej instrukcji nie widziałam.
O Jezus, co to... Ej.
Hej.
Wow, ale jestem dobry. Jo, patrzcie.
Dobra. Widzieliście pewnie wiele innych zestawów, które składał, których ja nie musiałam następnie.
Nie, niestety musiałem skasować wszystko.
Zaraz przyjdę. Jestem wzywany przez naszego przywódcę.
Wybaczcie. Dwa, 4, 4, najlepiej o tak odmierzyć. O, baby. Pewnie to chyba będzie podzielone na dwie części.
Dzień dobry.
Jesteś?
Jestem. O, fuck.
O!
7 minut już jest.
Nas będzie podzielone na dwie części w takim razie.
Chryste, taki mały zła zabawka, to już 7 minut już jest. Boże święty. Dlatego żeśmy pierdzielili bzdury.
Dzisiaj nagrałem kilka takich filmików, że ja gadam i się składamy.
Mhm.
Ale na razie to jest tylko jeden taki zestaw.
Ale wcześniej żeś już motora na składał i inne pierdoły.
No, z dźwiękiem.
Raczej bez dźwięku, tylko z muzyką.
No, z muzyką właśnie. Ej, ale śmieszny klocek.
To się chyba na tym wieżyczka obraca.
No właśnie.
Chłopie. Chłopie, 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 chłopie.
Tak. Chłopie, chłopie. To ma się obracać.
W posterunku policyjnym jest...
Fajne! Patrzcie, patrzcie ludzie, jak fajne. Dalej.
W posterunku policyjnym trochę łatwiejsze jest. Trochę łatwiej się przyczepia. Nie trzeba tego ściskać, wystarczy tyle delikatnie.
Nie, wszystko ładnie przyczepia.
Wystarczy ładnie, ale to trzeba tak dusić, wziąmek żeś dusił mocno.
Dobrze, żeby się mocno trzymało.
A pa, to się też przekręca, widzisz? Do góry dół. Widzę ten mechanizm obrotowy. To jest mechanizm obrotowy i góra-dół. Widzisz ten dziwny element?
Jak góra dół.
Na numer 5 już tam się przyczepia. To takie czarne cudo.
A czy to łapka jest po prostu?
No właśnie, żeby góra-dół się podnosiło.
Podnosi się? Nie.
Bo drugą część trzeba przyczepić.
Ludzie, co on tu cuduje?
Nie wiem. Coś. Ale fajowy fotel.
No.
Ludki Lego nigdy takiego fotela jeszcze nie widziały.
Ich jaja chyba bolą. O jest.
Ojeju. Au.
Czas?
9 minut. Dobra, baw się dalej.
Baw się!
Tak. Już mnie na samą myśl boli.
Jak... A, o tym niszczycielu jajek.
Czy o tym, że składam ten model?
To pierwsze. Au.
Dobra, nie przypominaj mi.
Au. Ja już cierpię.
Fajnie, fajnie, fajnie to będzie wyglądać.
Ja już zacząłem cierpieć.
Fajnie.
Przez tych twórców.
Oh, fuck.
K, k, et, k, k, et, k, k, ed, k, k, ed, ed, ed.
Okej. Palce mi bolą od tego.
No to trzeba było się w to nie bawić.
Ale ślady.
Oj, dobra, tam jeszcze może do krwi ci pójdzie.
Fajnie. Dajmy.
Będziesz płakać.
Przekręćmy to.
Uuu, epicko się obraca. Widzieliście, jaki mechanizm?
Oh man!
Co się stało?
O, krzywo przyczepiłem. No jaki debil ze mnie. Okej, wreszcie.
Oj, patrz, i tu będzie się tak góra dół to będzie się obracać.
Noż. A, to o to ci chodziło.
Dokładnie. Jest na boki i góra dół. Dobrze to przyczepiłeś? Odwrotnie. Chciałeś założyć. O, tak.
A nie tak?
No tak, ale gdzieś tam widziałam, że się do góry nogami tak przyczepia w tą stronę.
Ach. Szczerze, opis w tej chwili, jak się składa, to no, takie mocno mocno.
Czego prawie nic nie widać. Przybić to trochę.
Tak to nam wyszło.
Czekaj. Dobra. Pokaż, jak się obraca. Nie, tak, czekaj.
A tu miażdżyć jajek. A tu miażdżyciel jajek.
Czekaj, pokaż. O, proszę bardzo.
Oj, inok.
Ciężko się obraca.
Ale to będzie chyba...
I to, góra, dół, widzicie? O, oddaję.
Dobra, ale to będzie koniec pierwszej części. Jak zrobić?
Jeszcze się poszaleję. No patrz, jeszcze masz 4, 3 minuty, 3,5 minuty ponad. Dobra, rób, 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 rób.
Jakieś 14 lub 13 minut to będzie trwało. Ale nie, skończmy już to, żeby było dwie części takie długie, żeby druga też była długa.
Matko. Druga to pewnie będzie kilka sekund trwała.
No i tam, żegnam was, boobikpl, pa!
Bye bye.
Już.